Ja potrzebuję Asi Wołosz. Dzień dobry.
Dobry, cześć.
10 minut po lądowaniu w Warszawie, jak samopoczucie pana trenera?
No, moje dobre. Myślę, że ta podróż bez jakichś tam takich złych przygód, natomiast na pewno dosyć długa.
Króciutkie podsumowanie tego, co się wydarzyło w ciągu ostatnich 5 tygodni.
Myślę, że tak. Pierwsza rzecz najważniejsza to wielkie gratulacje dla dziewczyn. Zagrały naprawdę parę dobrych meczy, pokazały charakter. Oczywiście ten Final Six to jest taka wypadkowa różnych zdarzeń, różne zespoły grały w różnych składach, ale dla nas, dla tej reprezentacji jest to duży sukces i każdy mecz bardzo nas cieszy.
Króciutko o tym, jakie najbliższe plany.
No, każda dziewczyna, ponieważ różnie ten sezon się układał dla każdej zawodniczki. Jedne miały przerwę, drugie nie miały, jedne przyjechały 3 dni po lidze, inne od razu bezpośrednio. Kilka dziewcząt miało przerwę wcześniej, dlatego też zareagowaliśmy tak naprawdę indywidualnie i raz, że mają dziewczyny program do wykonania w tym tygodniu siłowy, 27 spotykamy się w Łodzi, też częścią. Staramy się jakby jak najmniej zmienić to, co przygotowaliśmy, jeżeli chodzi o ten sezon, mówię tu o przygotowaniach do kwalifikacji do Mistrzostw Europy.